No dobra, pa, pyk, bierzesz mapę. Cyk. Tu są takie mikstury potężne. Wszystko jest, wszystko jest. Siup. 2, 3 spacja, lecone.
I need more mana.
Cyk. O, jednak potrzebuję więcej many. Cyk. Convocation, cyk, boom. Convocation, cyk, fuch. Cyk. Leconko jest normalnie, gościu. Nie jakieś tam zamulanie dupy. Cyk, fuch. O, mapka, to się cofnę, a co? O, pieniędzory. No i cyk, no to mamy sprawdzanie. Bolida. Siup, se zbiorę. Co mam robić? Biegać. Cyk, cyk. Mało scrolli masz? Mało, to popodnoszę. Cyk, fuch. O, ręka. Cyk. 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 O! Jakiś ziomek. No nie ma ziomka. Okej. Dawaj scrolle. Cyk, jazda. Bosik? No to siup. Dawaj mapę. Cyk, koniec? Koniec. Są częsy? Pa. Bum. No niestety.